Bazary to nie tylko polska tradycja. Przyszła do nas ze wschodu, cała Europa Wschodnia, Azja, Bliski Wschód pełne są mniejszych i większych bazarów tętniących życiem. Ale polskie bazary są specyficzne, bo szybko przejęły się na nich płatności zbliżeniowe. Tak, polskie bazarki są nowoczesne, są wręcz w awangardzie technologicznej i łatwo na nich można zapłacić za jajka smartfonem albo za mango. Jednak na polskich bazarkach, tak uwielbianych głównie przez emerytów, wciąż można oczywiście płacić gotówką. Według danych NBP 82% płatności na targowiskach dokonywanych jest właśnie w ten sposób. Zresztą to oczywiste, bo z bazarków korzysta wciąż dużo osób starszych. I co by się stało, gdyby gotówka zniknęła? Odpowiedź jest prosta. Wiele z tych starszych osób, zapewne duża część, miałaby problemy z obsługą smartfonów. Niektóre nie posiadają konta w banku, no i te osoby byłyby wykluczone finansowo.
Jak blisko jest do świata bez gotówki? Czy taki świat jest realny za naszego życia? Kilka lat temu mówiono o tym, że pierwszym krajem bezgotówkowym będzie Szwecja, ale nawet tutaj pęd ku likwidacji monet i banknotów spowolnił. Gotówka wciąż trzyma się mocno. W 2024 roku była najczęściej używaną metodą płatności w punktach handlowo-usługowych w strefie euro, jak podaje Europejski Bank Centralny. Była używana w 52% transakcji, choć 6 lat wcześniej w 79%, więc widać spory spadek. Jednym z krajów europejskich, w którym kocha się gotówkę, jest Hiszpania. Tam w 2024 roku dla aż 57% obywateli była ona główną metodą płatności.
Jeśli spojrzymy sobie na kraje Unii Europejskiej, widzimy tutaj dwa takie solidne bloki w kontekście podejścia do płatności. W kontekście krajów na przykład niemieckojęzycznych, Niemcy, Austria, tam dominują płatności gotówkowe, jest bardzo duże przywiązanie do konserwatyzmu w finansach. Po drugiej stronie możemy wymienić kraje skandynawskie czy Francję, Niderlandy, gdzie zdecydowanie dominują płatności bezgotówkowe.
Kraje zakochane w gotówce 67%. Taki udział ma gotówka w transakcjach na Malcie. 64%. Taki udział ma gotówka w transakcjach w Słowenii. 62%, a taki w Austrii. 61%. Taki udział ma gotówka w transakcjach we Włoszech. 57%. Tyle wynosi odsetek transakcji gotówkowych na Słowacji. Są jednak kraje, gdzie gotówką płaci się coraz rzadziej. W Wielkiej Brytanii tylko około 12% transakcji w sklepach jest realizowanych przy użyciu gotówki, w USA 16%, a w Finlandii 27%. W Norwegii w ostatnich latach udział gotówki w liczbie i wartości transakcji znajduje się na poziomie od 2 do 3%.
W Europie ponad 52% obywateli korzysta z gotówki w codziennych relacjach, w sklepach, w punktach handlowo-usługowych. Najlepiej gotówka ma się w takich państwach jak Włochy, Niemcy, również Polska. Jeśli chodzi o kraje, w których gotówka ma najmocniej pod górkę, to kraje takie jak Finlandia, Norwegia, Stany Zjednoczone, Szwecja, chociaż tutaj warto dodać, że w Szwecji rząd i bank centralny podejmują działania, które mają odwrócić ten negatywny trend dla gotówki. Przykładowo rząd szwedzki wysłał do wszystkich gospodarstw domowych w Szwecji poradnik kryzysowy, w którym zachęca Szwedów do posiadania gotówki i do jej używania po prostu od czasu do czasu lub codziennie.
A jak jest w Polsce? W sklepach nad Wisłą i Odrą około 40% transakcji opłacanych jest przy pomocy gotówki. Około 13% ankietowanych w 2023 roku przez NBP przyznało, że w ciągu 12 miesięcy poprzedzających badanie posługiwała się wyłącznie banknotami i monetami, z czego wśród osób 65+ było to 31%, a co ciekawe wśród osób w przedziale od 18 do 24 lat aż 10%.
Żeby zdefiniować Polaków tak bardzo krótko, to zdecydowanie lubimy skrajności. Mamy sporą część Polaków, czyli około 1/3, które zdecydowanie preferują płatności gotówkowe i tam, gdzie mogą, starają się płacić gotówką. I około połowy, która preferuje płatności bezgotówkowe i z przyjemnością adoptuje wszystkie innowacje przyprowadzone przez branżę finansową, czy to mówimy o płatnościach zegarkiem, telefonem, czy klasycznymi kartami. Wszelkiego tego rodzaju innowacje dosyć dobrze w Polsce się przyjmują.
Wedle raportu Komisji Europejskiej za około 25 lat osoby powyżej 65 roku życia stanowić będą 1/4 populacji Europy, czyli będzie ich o 40% więcej niż w 2020 roku.
Jak wynika z danych Euromonitora, 31% Niemców urodzonych w latach 1946-1964 nie ufa operatorom kart Visa i Mastercard, a tylko 10% ufa takim firmom technologicznym jak Google czy Apple. Według badania Space z 2024 roku 53% płatności u naszych zachodnich sąsiadów było realizowanych gotówką. Ludzi o tym podejściu trudno przekonać do korzystania z nowoczesnych usług finansowych, a co by się z nimi stało, gdyby zabrakło gotówki?
W Polsce jest blisko 10 milionów osób w wieku ponad 60 lat i około 87% z nich nie ma podstawowych umiejętności cyfrowych, wynika z badań Eurostatu. 37% polskich seniorów uważa korzystanie z technologii cyfrowych i internetu za zbyt skomplikowane, mówią badania Fundacji Digital Poland. Polscy seniorzy są na trzecim miejscu od końca w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o umiejętności cyfrowe.
W momencie, kiedy mówimy o wykluczeniu, ostatnie dane pokazują, że około 5% dorosłych Polaków nie ma konta w banku, co oznacza, że dostęp do gotówki, do płatności gotówkowych jest krytyczny dla ich uczestnictwa w obrocie gospodarczym. Nie mają tego kont z kilku różnych powodów. Najczęstszym z nich jest oczywiście wiek i brak potrzeby posiadania rachunku bankowego.
W przypadku gospodarki bezgotówkowej w Polsce dzisiaj od 4 do 7 milionów Polaków miałoby problem z codziennymi płatnościami. Trudności w zapłaceniu, nie wiem, za chleb, bilety komunikacji publicznej. To jest ogromne wyzwanie, przed którym powinni politycy nas chronić.
Pęd ku społeczeństwu bez gotówki spowolnił w ostatnich latach. Pojawił się opór społeczeństw, a nawet opór ze strony elit politycznych. Wyścig ku światu bez gotówki zamarł.
W Norwegii od 1 października 2024 obowiązuje prawo mówiące, że firmy nie mogą odmawiać przyjmowania płatności w gotówce, o ile należność nie przekracza 20 tysięcy koron, czyli około 7400 zł. Przepis został wprowadzony po tym, jak okazało się, że ponad 10% Norwegów w ogóle nie korzysta z płatności elektronicznych. Szefowa resortu sprawiedliwości i spraw wewnętrznych Enger Mehl tłumaczyła zmianę troską o najstarszych obywateli. Szwecja kilka lat temu myślała o wycofaniu gotówki z obiegu, ale teraz rakiem wycofuje się z tego pomysłu. Badania szwedzkiego Banku Centralnego pokazały, że rośnie użycie gotówki. 44% społeczeństwa negatywnie odniosło się w 2023 roku do możliwości funkcjonowania w życiu codziennym bez gotówki. Riksbank zaapelował do władz o zaostrzenie przepisów w celu ochrony pozycji gotówki w systemie gospodarczym. Zdecydowana większość Polaków, bo aż 80%, nie chce likwidacji gotówki, tak wynika z badania przeprowadzonego w kwietniu 2024 roku dla Wirtualnej Polski. Jedynie 9% chciałoby przejść na transakcje bezgotówkowe.
Stanowisko Narodowego Banku Polskiego wobec gotówki jest bardzo jednoznaczne i Narodowy Bank Polski jednoznacznie opowiada się za promowaniem płatności gotówkowych i zapewnieniem stałego, bezpiecznego dostępu do gotówki dla każdego Polaka, który tą gotówką chce się posługiwać.
Jeśli spojrzymy sobie na przyczyny stricte społeczne, powody, dla których gotówka jest dla nas ważna, to przede wszystkim jest to ochrona prywatności, lepsza kontrola nad wydatkami, ale też poczucie wspólnoty narodowej. Tu też wiąże się to z przywiązaniem do polskiego złotego, co jest istotne w kontekście wejścia do strefy euro.
Czy Unia Europejska wymusi likwidację gotówki? Przypomnijmy, że w 2023 roku Sejm uchylił nowelizację ustawy, która wprowadzała ograniczenia w obrocie gotówkowym dla konsumentów oraz firm, mające obowiązywać od stycznia 2024 roku na mocy przepisów Unii Europejskiej. Z drugiej strony Europejski Bank Centralny przyjął strategię obrotu gotówkowego do 2030 roku, zapewniającą łatwy dostęp do banknotów i monet euro, a Komisja Europejska chce wprowadzić obowiązek akceptacji gotówki w sklepach stacjonarnych.
Na ten moment nie widać realnych ryzyk związanych z likwidacją gotówki w obiegu czy z uniemożliwieniem płatności gotówkowych. W Polsce aktualnie mamy przepisy, które obligują na przykład sklepy do akceptacji płatności gotówkowych. Dostęp do gotówki jest również absolutnie bezproblemowy. To, dlaczego pojawia się coraz więcej inicjatyw wspierających płatności gotówkowe czy promujących płatności gotówkowe, to pewne niepokojące na rynku trendy, takie jak limitowanie wartości płatności gotówkowych przez na przykład unijne regulacje. Nie zmienia to jednak faktu, że opór społeczny zarówno w Polsce, jak i w innych krajach Unii Europejskiej przed likwidacją gotówki jest tak duży, że na ten moment nie ma realnego ryzyka, aby to się zmaterializowało. Bardzo ważne w kontekście płatności gotówkowych jest posiadanie świadomości na temat limitów, jakimi te płatności są już w tej chwili regulacyjnie obarczone. W Polsce aktualnie mówimy o limicie w obrocie gospodarczym z firmy do firmy, tak zwane B2B, na poziomie 15 tysięcy złotych. Oznacza to, że przedsiębiorcy nie mogą rozliczać faktur na większe kwoty między sobą w formie gotówkowej i muszą korzystać z rozwiązań bezgotówkowych. Z kolei nie ma takich limitów dla osób fizycznych, to znaczy osoba fizyczna ma pełne prawo, jeśli przedsiębiorca to akceptuje, zapłacić dowolną kwotę w gotówce. Jedyne obostrzenia będą związane z ustawą o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Te limity obowiązują w całej Unii Europejskiej na różnych poziomach. To, jak w tej chwili proponuje Unia Europejska, co będzie wdrażane w latach 2027-2028, to limit na wysokości 10 tysięcy euro, powyżej którego absolutnie każda transakcja gotówkowa będzie nielegalna. Konsumenci w obrocie z biznesem nie będą mogli posługiwać się gotówką w takiej kwocie, a ponadto każda transakcja w równowartości powyżej 3000 euro, czyli na dzień dzisiejszy około 12 tysięcy złotych, będzie już rejestrowana i zgłaszana pod kątem monitorowania finansowania terroryzmu i prania brudnych pieniędzy. Jest to bardzo duży cios w prywatność obywateli Unii Europejskiej, ale też cios w płatności gotówkowe, które staną się przez te obowiązki regulacyjne bardziej kosztowne i uciążliwe dla przedsiębiorców.
W Unii Europejskiej od 1 stycznia 2027 roku ma obowiązywać limit 10 tysięcy euro Tak uchwalili europosłowie w poprzedniej kadencji, w 2024 roku. Dodatkowo wszelkie transakcje, które będziemy realizować powyżej 3000 euro, mają być zgłaszane do Generalnego Inspektora Informacji Finansowej. To będą zdecydowanie duże utrudnienia zarówno dla firm, jak i dla konsumentów. Jeśli chodzi o transakcje w Polsce między firmami, to obowiązuje limit 15 tysięcy złotych. Na szczęście nadal konsumenci w Polsce takiego limitu nie mają, chociaż rząd próbował wprowadzić limit 20 tysięcy złotych. W sytuacji, kiedy płacimy więcej, musielibyśmy płacić w formie bezgotówkowej. W przypadku, kiedy będziemy płacić kwotą powyżej 3000 euro, będzie wymagana weryfikacja naszej tożsamości. W Polsce trzeba będzie zgłaszać taką transakcję do Generalnego Inspektora Informacji Finansowej, co znacznie utrudni korzystanie z gotówki i też spowoduje, że mniejsza ilość obywateli będzie chciała po prostu z tej gotówki korzystać.
Wizja świata bez gotówki w perspektywie 15-20 lat jest nierealna. Tak przynajmniej twierdzą eksperci Deutsche Bundesbanku, którzy przeprowadzili symulację rozwoju płatności w różnych wariantach. Wyszło im na to, że jeszcze w 2037 roku gotówka wciąż będzie obecna w gospodarce Europy. Bundesbank uważa, że obrona gotówki jest niezbędna z dwóch powodów. Daje ludziom poczucie przynależności do społeczeństwa i pomaga zapobiegać nieoczekiwanym kryzysom. To chyba dobrze i dla seniorów, i dla całej gospodarki, że wciąż mamy gotówkę.